Dzień dobry, witam Was wszystkich serdecznie, Kewin Nowacki, a razem ze mną dzisiaj nowy nabytek organizacji K S W kategorii sześćdziesiąt jeden kilogramów. Widzimy się po krótkim odstępie czasu, bo e, bardzo krótko po Twojej walce. Witam serdecznie, Grzegorz Stabach.
Witam serdecznie, witam wszystkich.
No jesteśmy tak naprawdę na bardzo świeżo po Twojej walce, bo w zeszłą sobotę gala D W M Fight Night cztery, pierwsza gala D W M e, poza Białogardem. Świtwin i ten Świtwin dla Ciebie szczęśliwy, bo szybki e, i efektowny występ po dłuższej przerwie w Twojej karierze. Jak to smakowało na początek, bo to na pewno e, fajne było to, że udało Ci się wygrać to szybko, udało Ci się wygrać bez żadnej kontuzji, z czego następstwem jest to, do czego przejdziemy zaraz. No ale też na pewno smakowało to mocno, bo było to po takiej właśnie dłuższej przerwie w Twojej karierze.
Zgadza się, generalnie ja jestem mega zadowolony z tego, że tak się walka potoczyła szybko, aczkolwiek czuję pewien niedosyt, gdyż no, zapierniczałem ogólnie ostro, bo no, brakowało mi ogólnie tych walk przez ten rok, szmat czasu tak naprawdę, więc y, jestem zadowolony z tego, że to się tak szybko potoczyło, aczkolwiek no, mam taki lekki niedosyt, czego na sumie następstwem aktualnie jest to, że udało mi się, udało mi się, no, mojemu menedżerowi udało się dograć wszystko tak, żeby tak poszło z K S W, więc mamy w sumie dwa tygodnie, trzy jeszcze, żeby doszlifować tą formę. Tak naprawdę od poniedziałku od razu ruszyłem ogniem. No i będziemy debiutowali w K S W już dziewiętnastego lipca.
Jeśli chodzi o właśnie pojedynek z Georgim Arewadze, to na pewno przed nim miałeś yy, wątpliwości co do twojego przeciwnika, bo nie dało się znaleźć dużo tych wiadomo-, dużo wiadomości, informacji na temat jego, bo była tak naprawdę ta walka z twoim obecnym przeciwnikiem Karolem Durszlewiczem, a poza tym tak naprawdę nic nie dało się tutaj znaleźć. Jak przebiegały przygotowania, powiedz, do tego starcia? Czy przygotowałeś się po prostu na mocną bitkę i, i po prostu robiłeś formę i nie było to skierowane ku, ku przeciwnikowi, czy jednak miałeś jakieś nastawienie co do Gruzina?
Generalnie o-, oglądałem mega uważnie jego walkę z Karolem. Analizowałem sobie klatka po klatce, ten, że tak samo to robili. No i widziałem, że bardzo dużo uciekał na boki, rzucał takie po prostu, no, takie cepy rzucał, yy, wpadał tak naprawdę, więc przygotowania były ukierunkowane głównie temu, żeby zrobić jak najlepszą formę, jak najlepiej przygotować się kondycyjnie. A jeżeli chodzi o plan, to plan mieliśmy właśnie taki, jak <laughs> to wyglądało w walce, czyli jak będzie uciekał na boki, miałem kopać lewego haja albo prawego haja, kontrować lewy, wchodzić pod lewym po prostu, nie? I tak to miało wyglądać. Nie było ukierunkowane, ukierunkowanego żadnego planu pod niego, tak po prostu wcześniej, tylko po prostu mieliśmy robić to, co będzie się działo w walce. Jedynie co właśnie co było przygotowane, tylko te high kicki. High kicki gdzieś tam lewy i tyle. I w sumie reszta to było tak, że po prostu będziemy robili to, na co przeciwnik pozwoli. Ja ogólnie jestem tak nauczony w sumie po już w większości walk, bo w większości walk w sumie to, co jaki plan układaliśmy, to w sumie mijały dwie trzy minuty i ten plan się sypał, bo zawsze gdzieś tam przeciwnik coś tam zmienił, coś tam ten, no i w sumie ja musiałem sam tak naprawdę korygować, z pod-, z, włącznie z podpowiedziami narożnika, już w trakcie walki wszystko.
No tu plan nie zdążył się posypać, bo udało się wygrać. No i można w sumie powiedzieć, że Karol Durszlewicz ułatwił ci robotę, no bo Ta walka z nim dużo ci powiedziała, bo na pewno on miał cięższą robotę pod tym względem, bo jak ogłaszali jego walkę z Gruzinem, ja pamiętam dobrze, bo nawet sami pisaliśmy wtedy o tej walce, mhm. śledziliśmy ten występ, no to była jedynie notka od y, menadżera twojego obecnego przeciwnika, który był organizatorem tej gali, że Gruzin, zapaśnik, nie, no już no, trzeba było sobie kminić, kurczę, a to zapaśnik tu, no ale ta walka też pokazała właśnie y, ci dużo i w przygotowaniach na pewno pomogła, więc y, jeszcze kończąc temat D W M-u, jak ocenisz pierwszą galę poza Białogardem?
Że zapaść. Szczerze, moim zdaniem z gali na galę organizacja się mega prężnie rozwija. Świdwin pełna hala, totalnie pełna hala. Jedyny minus to brak klimki tam w hali, no ale to wiadomo, to aktualnie są lokalne, bardziej lokalne gale, ale naprawdę organizacja idzie prężnie i super to się, super to się wszystko oglądało.
Tak.
Rzeczywiście musiałem tam nadrobić gdzieś na powtórkach albo coś takiego na YouTubie, nie? Ale naprawdę to, co tam gdzieś widziałem gdzieś na hali, czy w ogóle na YouTubie, to mega, naprawdę mega. Ludziom też się podobało, więc myślę, że tam D W M do Świdwina jeszcze nie, nie raz zawita.
No, D W M, szerokie plany, następna gala pod Kołobrzegiem i ciekawy main event, no ale y, skończmy temat D W M-u i przejdźmy do tego, co przed nami, czyli gala K S W. Kiedy, y, ile czasu po walce pojawił się ten y, telefon od Dawida z informacją o tym, że będzie taki pojedynek?
Szczerze, kurczę, to był poniedziałek chyba, albo niedziela wieczorem, tak nie jestem w stanie, chyba poniedziałek, poniedziałek rano to było. Tak z tego co pamiętam, to chyba Wojek napisał właśnie do yy, Dawida, że no Stabach się chyba nie zmęczył za bardzo, czy tam, że musi jedną walkę ten tam dorobić, coś takiego, no ja mówię, ja klepię to, bierzemy to, jeżeli tam wszystko będzie dograne, ja jestem na tak, no i działamy. No i w sumie poszła tam propozycja odnośnie Karola, Karol zaakceptował tak samo, więc mamy to.
No i jest Karol Durszlewicz, tak jak y, rozmawialiśmy poza kamerą. Fajnie, bo macie wspólny mianownik w karierze właśnie Gruzina, obaj wygraliście z nim w pierwszych rundach i były to wasze ostatnie pojedynki. No i co byś powiedział o Karolu, bo generalnie tak jak ty, niepokonany zawodnik na zawodowstwie z sporym dorobkiem, jeśli chodzi o amatorkę, tam u niego był też I M A F, było kilka walk w semi-pro, no i na zawodowstwie też wydaje mi się, że jednak jeszcze nie do końca sprawdzony taki zawodnik, ci przeciwnicy po, poniżej jego poziomu, więc może okazać się tak, że on będzie twoim najmocniejszym przeciwnikiem, a ty będziesz jego po prostu i będzie to taki obustronny, mocny sprawdzian.
Yy, mogę się z tym absolutnie zgodzić. Aczkolwiek ja z Karolem znamy się z Alm i z amatorskich zawodów. Yy, mieliśmy okazję ze sobą porozmawiać, też gdzieś tam poprzebywać, aczkolwiek nie trafiliśmy na siebie nigdy w jakichś tam tabelkach, rozgrywkach, nic takiego, zawsze jakoś przypadkiem się mijaliśmy. Czy jakaś inna kategoria byłem, czy ja odpadłem szybciej, czy Karol gdzieś odpadł szybciej i jakoś tak się mijaliśmy często bardzo. No i tak ogólnie od jakiegoś czasu już tak gdzieś obserwowałem z Topology, gdzieś tam sprawdzałem też i tak zawsze miałem takie, kurde, więc jesteśmy obok siebie ogólnie w rankingu, tak naprawdę, więc albo przyjdzie niedługo czas jakiś, że ja kontra Karol, Albo w przyszłości, właśnie w przyszłości troszeczkę dalszej. No i wyszło tak, że po prostu jakoś teraz to tak się złożyło, że mamy to. Yy, co mogę powiedzieć ogólnie? Oczy-, oczywiście yy, Karol bardzo mocny, bardzo mocny przeciwnik, bardzo dużo umiejętności. Pamiętam jego walki z amatorki, też obserwowałem jego walki w zawodowstwie, więc naprawdę fajny sprawdzian to będzie i myślę ogólnie, że to będzie bitka, która fajnie, bardzo fajnie otworzy kartę. I może być tak ogólnie, że ja będę jego najcięższym przeciwnikiem i on będzie moim najcięższym przeciwnikiem. Chociaż ogólnie ja miałem mocny, bardzo mocny sprawdzian z Hokobokiem.
Okobok, tak. Dokładnie.
Yy, druga sprawa jest też taka, że ja pójdę w samej prowalki, wszystkie w sumie toczyłem z bardzo mocnymi przeciwnikami, więc ja jestem już troszeczkę obity yy, z tymi mocnymi, po prostu już trochę poczułem to wszystko. Yy, aczkolwiek no też trochę czasu od tego minęło, miałem rok przerwy, więc może być też tak, nie, że to będzie bardzo mocna walka z, z, i z mojej strony, i z jego strony. Wiadomo, oczywiście, wi-, wiadomo jak jest. On chce wygrać, ja chcę wygrać. Yy, otwarcie karty, debiuty na K S W, no me-, moim zdaniem szczyt jego marzeń plus szczyt też marzeń moich za dzieciaka, jakby wiadomo, zawsze się chciało, gdzieś tam się oglądało te gale ze znajomymi, zawsze się chciało tam wystąpić.
No i co ciekawe, k- w organizacji K S W przez chwilę zawisły te czarne chmury nad kategorią kogucią. Mówiło się, że Sebastian Przybysz ma odejść, że będzie to zamknięcie, no ale okazało się, że to taki fałszywy alarm, no i finalnie chyba wychodzi to wszystko dobrze, bo do K S W doszedł Marcelo Morelli, mówi się o fajnych, mocnych przeciwnikach dla Przybysza, jeśli chodzi przyszłościowo. Ostatnio też podpisani nowi zawodnicy, jest Sebastian Decowski, mówi się właśnie o Przemysławie Górnym. No i fajnie, bo roz-, rozwija się ta kategoria, więc przyszłościowo w razie zwycięstwa na pewno miałbyś się z kim bić w przyszłości.
No co tu mogę ogólnie na to powiedzieć? Eee, kategoria się rozwija i to mi się wydaje, że prężnie. Wiele osób się, mi się wydaje, że nie spodziewało, bo myśl, wszyscy, tak wszyscy myśleli pewnie, że będzie to usuwane, albo tak no, będzie już taka kategoria niszowa, aczkolwiek wszystko idzie do góry właśnie, tak jak mówiłeś, Ma-, Morelli, Decowski, no wzmocnienie dla kategorii mi się wydaje, że niezłe. Eee, sam ogólnie Sebastiana bym chciał dopaść w końcu, <laughs> wiadomo jak jest, że chciałbym z nim sobie zawalczyć. Eee, pewnie mamy sobie wiele do wyjaśnienia, ale to przyszłościowo myślę bardziej to będzie, myślę, że ta walka na sto procent się pojawi. No co, no kategoria prężnie do przodu. Eee, no Morelli objawienie, więc no kot niesamowity, więc na pewno będzie miał co robić tam w tej kategorii.
No zostając przy tej kategorii, to chciałbym jeszcze tak e, pokrótce omówić ją z tobą, bo ja pamiętam swego czasu, przeglądając te wszystkie rankingi, miałem wrażenie, że w kategorii sześć jeden jest najwięcej takich talenciaków. E, dużo zawodników było niepokonanych, dużo jakichś tego typu zawodników i właśnie też wczoraj była walka między innymi Kamila Gieza z Kamilem Hadałą. Z Kamilem Hadałą miałeś się kiedyś mierzyć na, na D W M-ie, więc też o to cię spytałem. Oglądałeś tą walkę i co generalnie możesz powiedzieć o tej kategorii w Polsce? No bo w K S W już sobie omówiliśmy, że fajnie, że to się rozwija, no ale w Polsce jest tych zawodników sporo, jest właśnie Giez z Hadałą, którzy bili się wczoraj, jest też Drozdowski, jest naprawdę sporo zawodników, no też z Białogardu Adrian Wieliczko między innymi, więc ta kategoria naprawdę ma sporo tych zawodników i jest potencjał, żeby ją rozwijać, czy to w K S W, czy to w Babilonie, czy to nawet w Fenie.
Generalnie to tak, ja, ja zauważyłem ogólnie już jakiś czas temu, że Tak trochę była taka tendencja umierająca, jeżeli chodzi o tą kategorię w Polsce i wielu zawodników po prostu już wybywało za ocean, gdzieś tam za granicę i tam się po prostu byli, gdzieś tam szukali walk w tej kategorii w innych organizacjach, aczkolwiek teraz to widzę, że wraca i jest fa- fajnie hypowane, jeżeli chodzi o tą kategorię, jest bardzo właśnie, bardzo dużo talenciaków jest, więc naprawdę jest na co stawiać aktualnie, nawet w takich niszowych galach jest dużo chłopaków, co się w tej kategorii biją, więc naprawdę jest to obserwować i fajnie to wygląda. Wracając do pojedynku wczorajszego na T F L-u o pas, to fajny początek, Hadały, z którym się miałem bić na D W M, on tam wypadł przez kontuzję niestety. <laughs> Ale kurczę, no nie, nie dojechał kondycyjnie niestety, nie? Wymapało się w pierwszej rundzie, G S bardzo fajnie, taktycznie to rozegrał, tak naprawdę nie pozostawił złudzeń. Pierwsza runda pod dyktalno Hadały, ale on, mi się wydaje, że G S to po prostu przeczekał, poczekał sobie na swój dogodny moment, aż się wystrzela Hadała, no i od drugiej rundy to już deklasacja była moim zdaniem.
No co do Gieza, to też taka ciekawa historia, bo on opowiadał właśnie, że miał dużo jakichś tam problemów życiowych i zdrowotnych przed tą walką z Korzeniowskim. No i też fajnie w sumie dla niego na pewno powrócić efektownie, zdobyć z powrotem ten pas. No i też o tych rewanżach właśnie wspomniał, wczoraj pisaliśmy o tym fajne słowa, no i wydaje mi się, że Kamil Giez też w T F L-u będzie miał co robić, bo jest tam też trochę tych zawodników w kategorii sześćdziesiąt jeden.
Myślę, że tak, jeżeli chodzi o te rewanże, co nam wspomniał, na przykład, że na przykład właśnie Kamil Hadała chciał z nim rewanż i tak dalej, że dla niego takie rewanże są totalnie bez sensu, bo to są takie bratobójcze pojedynki, że my powinniśmy tutaj w Polsce, jeżeli chodzi o takie sprawy, to się wspólnie razem rozwijać. Tego, co tam wspomniał powiedział, on gdzieś tam chyba zaprosił go, żeby razem sobie działali, razem się wspierali, po prostu trenowali. Jak się pomyliłem, to przepraszam, ale tak chyba z tego, co pamiętam, tak było. No, od, yy, tam odmówili, tam team przeciwnika odmówił. No i moim zdaniem to miał rację po prostu. Tu jeżeli chodzi o podwórko nasze polskie, to powinniśmy się wspierać, razem trenować sobie powinniśmy. Wiadomo, zawsze się znajdą jakieś gdzieś tam pojedynki Pol- Polska między Polską. Yy, no jesteśmy w takim <laughs> kraju, czyli w Polsce i są organizacje jakie są, więc wiadomo, że nie będą sprowadzali zagranicznych zawodników, no ale tak moim zdaniem też takie, że powinniśmy się rozwijać i wspierać się. Po prostu jechać, jeździć po różnych klubach, wspierać się i tak dalej, a nie, że po prostu ktoś przyjeżdża do innego klubu, jest traktowany jako wróg, bo przyjechał ktoś z innego klubu. Dla mnie to jest totalnie bez sensu. To jest sport, powinniśmy się wspierać i rozwijać.
Tego życzymy tej kategorii w Polsce. E, omówiliśmy sobie D W M, a omówiliśmy sobie K S W. No to jeszcze na koniec zapytam o, powracając na chwilę do tych tematów e, białogardzkich i na koniec wracając do D W M-a, e, bo mieliśmy tutaj problem delikatny, widzieliście cięcie, więc e, ograniczyliśmy wcześniej temat, e, żeby zdążyć. Teraz już mamy pełen e, bak, jeśli chodzi o baterię, więc możemy sobie o tym wspomnieć. To chciałem zapytać Cię właśnie o walkę wieczoru najbliższego D W M-a. Jaka była Twoja reakcja, jak dowiedziałeś się w pierwszej chwili, jak to będzie wyglądać? Czyli Natan Niewiadomski, zawodnik z Kołobrzegu, e, zawodowo walczący obecnie w siedemdziesiąt siedem około kilogramów, e, bo te walki były chyba w catchweightach, ale no zawodnik naturalnie siedem siedem <laughs> kontra Bombardier, czyli no stupięćdziesięciokilogramowy zawodnik, taki pół freak fighter można by powiedzieć, bo jednak na tych freakowych galach się bił czy z Redem, czy ze Stiflerem, no ale walkę w K S W miał na koncie. Jakie, jaka była twoja pierwsza reakcja na to, co zgotował nam tutaj Dawid i Jak w ogóle widzisz ten pojedynek, bo to trochę abstrakcyjne jednak przy takiej różnicy gabarytów tutaj może, yy, może być to dla oka.
Szczerze, ja myślałem na początku, że żarty. <laughs> Myślałem, że żarty na początku, ale tak jak porozmawiałem, nie, to się okazało, że to jest prawda i na, ogólnie bardzo fajna, mega, mega walka, jeżeli chodzi o promocję i tutaj okoliczne, e, no to po prostu ca-, całą tutaj okolicę i tak dalej, bo bardzo dużo ludzi będzie chciało to zobaczyć naprawdę. Druga sprawa jest też taka fajna, bo że to jest, no, w wiosce Wikingów będzie pod, na świeżym powietrzu, więc mega, totalnie druga sprawa taka fajna. No i no Bombardier jak taki misiek idealnie się pasuje w klimat Wikingów taki, plus y, Natan jest aktualnie na fali, trenuje cały czas, trochę będzie, będzie musiał trochę, trochę naliczników podjeść, żeby trochę przytyć do, do Bombardiera, ale myślę, że bez najmniejszych problemów go tam trzepnie po prostu i tam cały, cały Kołobrzeg to usłyszy, na spokojnie myślę. Więc bardzo fajnie, jeżeli chodzi o kibiców też fajnie, promocyjnie super. Myślę, że to, to będzie to, bo to wiedziałem, że to Tuko wszystko pod patronatem będzie, więc to będzie w Polsacie, więc naprawdę zachęcam do oglądania, bo gala szykuje się całkiem, całkiem niezła, jeżeli chodzi o pojedynki również, bo tam parę nazwisk słyszałem, których tam osób, które mają się tam bić, więc mówię wam, będzie petarda.
No, zawodnicy, których już mogliśmy oglądać na takich ciekawych galach w Polsce, więc nie tylko pod względem no, takiego półfrikowego starcia Natana z Bombardierem, ale też dla fanów sportu na pewno coś się znajdzie. No i co, na koniec takie pytanie dosyć standardowe przy każdym wywiadzie, ale to na pewno też niektórych takich fanów stricte sportowych może ciekawić, czyli twoje przygotowania do tej walki, bo przygotowujesz się tutaj lokalnie, jeździsz po, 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 po kilku klubach, więc o tym byśmy wspomnieli, bo są też treningi motoryczne i to wszystko na pewno fajnie by było o tym wspomnieć.
Generalnie co, to w sumie tak, tak jak zawsze w sumie robię, czyli działam tutaj jestem w okolicach Białogardu, wyjeżdżam gdzieś tam, ale to bardziej to są takie wyjazdy okoliczne, takie plus minus sto kilometrów max. Tutaj działam po prostu z chłopakami, jest tutaj w okolicach mamy tutaj chłopaków, którzy są w tej kategorii, też prężnie sobie działają, niektórzy trenują hobbystycznie, ale są bardzo mocni po prostu, ale nie, nie chcą gdzieś tam startować, albo startują amatorsko, ale są mocni, więc naprawdę jest z kim porobić, jest mega dużo sparring partnerów mocnych, yy, mamy mocne zapasy, mo-, mocny boks, kickboxing mocny, tu w sumie wszędzie w okolicy jest co robić, jest z kim robić, naprawdę tylko to połączyć trzeba, a jak wiadomo po prostu no, jest z kim to robić, więc możemy sobie na to pozwolić, po prostu to łączymy, więc naprawdę moim zdaniem tutaj da się przygotować. Nie wiem, co by tu więcej powiedzieć po prostu. No, z, z przygotowania idą pełną parą, wiadomo, motoryka też musi być dołożona. Bardzo w pewnym momencie w Polsce było to niedoceniane, aczkolwiek teraz to wszyscy już, wszyscy już na to z-, y, kładą nacisk, więc no, ja będę w mega mocnej formie na pewno, bo no, tak powiem, przyciąg-, przeciągnąłem te przygotowania. Przeciągnąłem przygotowania, od poniedziałku jestem w gazie, w sobotę skończyłem z, z walkę, tak naprawdę zero, zero jakby jak, jakiejśkolwiek, y, przestoju i tyle.
No i na koniec już ostatni temat, no to zapytam Cię, czy jest to dla Ciebie jakaś swego rodzaju taka nobilitacja, że z tego, co udało mi się właśnie sprawdzić, to będziesz trzecim zawodnikiem w historii Białogardu, który właśnie w organizacji K S W zawalczy, czyli jest podium, jest, jest taki powiedzmy nieoficjalny medal i, i, i łapiesz się tutaj na podium w tym, w tym aspekcie.
Wiadomo, fajnie, mega fajnie, bo z taką małej, małej mieściny nie trafiam w sumie do K S W. Yy, typ, motywacja razy sto. Też dla innych może być takich yy, zawodników, którzy trenują gdzieś w mniejszych miejscowościach, że da się, naprawdę się da. No i co mogę powiedzieć? Ja nie idę tam zawalczyć, tylko idę tam wygrać i tam zostać ogólnie jak najdłużej. No i po prostu spełniać marzenia. To nie jest dla mnie coś takiego, że po prostu fajnie, K S W zawalczę, to jest spokojnie. Nie, ja tam po prostu idę wygrać.
Idziesz tam wygrać i tego Ci życzę. Ja Ci, Grzesiu, dziękuję za ten wywiad. Jeśli na koniec chciałbyś pozdrowić swoich kibiców, e, fanów e, naszego kanału, na pewno osób, które też oglądały D W M-a, bo e, takich jest na kanale sporo i zawsze upominają się, no i też naszych e, widzów e, e, śledzących nasz content, bo ostatnio jak dodawałem materiały jeszcze piłkarskie, e, to pamiętam, że była ta noc M M A w Koszalinie, którą finalnie obaj nie pojechaliśmy i pod moim ostatnim materiałami były zasypane. Siemanko, będzie transmisja z nocy, będzie transmisja z nocy, więc e, do naszych, twoich e, sympatyków na koniec kilka słów od Ciebie.
Co, bardzo wam ogólnie wszystkim dziękuję za wsparcie. Fajnie się, fajnie się te komentarze i ze słowem wsparcia, ale także z takimi słowami, które gdzieś tam mnie krytykują leciutko, ale mogę sobie z nich wziąć coś, co zmienię na przykład. Jeżeli chodzi o nasz kontencik, to fajnie ogólnie on się rozwijał do, do czasu, aż, aż tam nie pojechaliśmy na tą noc, bo no nie mogliśmy generalnie, ale na pewno będziemy jeszcze, jeszcze do tego wracali. Niektóre gale na pewno odwiedzimy, jeżeli będziemy mieli na to możliwość. No i co? To w pewnym momencie ogólnie był fa- fajne, fajne doświadczenie, jeżeli chodzi o taką komentatorkę, plus yy, no takiego I R L-a z gali zrobić, więc to nie, jeszcze nie raz wróci pewnie. Wiele gal teraz w okolicy na Pomorzu się gdzieś pojawia, więc w sumie czekajcie.
Wyczekujcie, no i kto wie, może właśnie Grzesiu masz teraz walkę na K S W, potem pewnie sobie trochę odpoczniesz.
Tak.
Eee, no i kto wie, może właśnie content z, z gali D W M w Wiosce Wikingu, bo to brzmi tak abstrakcyjnie, że na pewno bylibyście chętni, e, to oglądać, więc co, ode mnie słowo, śledźcie kanał, śledźcie, e, walkę Grzesia i śledźcie i wyczekujcie na nasz content. Dziękuję wam bardzo za wywiad i dzięki wielkie.
Dzięki.